Cześć, witajcie. Właśnie na samochodzie mam elementy od ogrodzenia, podmurówkę, słupki, słupki nie, podmurówkę, łączniki i siatkę. Jedziemy wypakować i później zaraz Wam pokażę. Chodźcie, zobaczcie. A ja dzisiaj takim większym niż moje służbowe. Wszystkiego dobrego. Chodźcie oglądać.
Jak widzicie, udało się pod sam garaż podjechać, rampa wyładunkowa, no i na pace obrzeża i łączniki do tych obrzeży. Bez problemu, po kolei się wyładowało. A w domu, jak widać, słupki. Zwykłe, bodajże 1,50 m wysokości. Trochę więcej, 2 metry, ale 50 cm wkopane. No i tutaj wyładowane obrzeże. Zgromadzona siatka, łącznie chyba około 90 metrów. Mocna, gruby drut. Podobno dzika może zatrzymać, odbiją się zwierzęta jak biegną, także mocna. No tutaj już po wywierceniu wszystkich otworów. Jak zobaczycie, mały problem się zrobił, ale to wyjdzie później. Tutaj, jak widzieliście, trochę słupki, odległości słupków widocznie źle zostały zmierzone i każdy słupek jest o większą odległość niż to obrzeże niestety.
Także to dopiero później wyjdzie, że te obrzeża między słupkami luźno wchodzą i pomimo, że są te łączniki, nic to nie dało. Także łączniki niestety zostały, a to rozwiązałem w inny sposób, zaraz zobaczycie. No i tu właśnie widać, zobaczcie, niestety to obrzeże trzeba było dać od strony zewnętrznej. Jest w jednej długości, natomiast każde to obrzeże jest złapane takim cybantem, przewiercone do tego słupka, żeby mniej więcej trzymało poziom, no i żeby się też nie przewracało, bo nie wszędzie jeszcze jest teren wyrównany. I na to już będzie zakładana siatka. No niestety drobny błąd, ale trzeba było jakoś z tego wybrnąć. No i w ten sposób postanowiłem, że to tak zrobimy. Trochę nieplanowane, no ale jakoś wyszło. Tutaj jeszcze nie jest obrzeże dane. W następnym dniu będzie robione. Tu jak widzicie, równałem teren taką mini koparką. Było najgorsze takie elementy ziemi, duże. Udało się nawet zrobić fajnie. Wyrównany, wypożyczona na dobę. Polecam każdemu. Czysto uporządkowane.
I tu już widać po prawej stronie działki nałożona siatka z jednym górnym chyba tylko drutem napinającym. No, w późniejszych dniach tam dalej będzie robione. Ale docelowo w ten sposób to wygląda. Jak już oglądacie ten film, to już jest zrobione, bo to były jakiś czas temu filmiki nagrywane. No ale dosyć własnymi rękoma tanio wyszło i samemu. Pozdrawiam.